Cześć, przychodzę z zakupami, słuchajcie, do góry dnem otworzyłam karton. Nie było oznaczone, z której otwierać, więc otworzyłam tak, jak mi pasowało. Płyn do płukania Softlan. Płyn do płukania Softlan. Już kilka tutaj z tych Softlanów miałam. WC Kaczka. WC Kaczka. Softlan. Teraz coś tak jakoś dziwnie blisko mam. O. Softlan i Softlan. I za te wszystkie powiem Wam Softlany i dwie kaczki. Zapłaciłam, zaraz Wam pokażę zamówionko. WC kaczka po 6,65 i Softlany po jakieś 10 zł, bo 5 sztuk po 52 zł, czyli 5,20 sztuka. Tak by wynikało. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, papa, nic tu nie ma więcej.